Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Doda była bliska płaczu, gdy zapiewa ba dla babci. Ho od śmierci jej ukochanej babci Pelagii dziewięćdziesiąt jeden lat. Min boju kreska pi miesięcy, rany w sercu Dody, trzydzieści cztery lat. Cigle się nie zablizniby. W sobotni wieczór podczas finału show The Voice of Poland wzruszona piosenkarka zaprezentowała światu piękny utwór na jej cześć. Znajdzie się on na nowej płycie wokalistki, która światło dzienne ujrzy dwudziestego piątego stycznia. Gdy Doda wyszła w sobot na scenę, z trudem wydobywa z siebie kolejne dźwięki. Tam, gdzie aleja S B D C, spotkamy się i znowu będzie lato, a tam za T C Z będziesz ty piewaba. I w jej oczach by widać wielki smutek, to jak na profesjonalistk przysta, bo zachowa ba zimn krew do samego końca. Mimo kreska e jej oczy się na moment zaszkliby, to nie uroni ba na wizji ani jednej łzy. W końcu nie od parady zatytułowa ba swój nowy przebój Nie wolno pebaka. Na nowej płycie Dody B D dominował ulubione piosenki jej babci. Znajdź si tam takie szlagiery nagrane z orkiestr jak Niech, Jebal, Stan Pogody, Gdzie jest siódme morze, Na strunach szyn, Blues Wis, Gram o wszystko, czy Sign of the Times, I'm with you i Wrecking Ball. Czy dzięki niej te utwory zyskaj drugie kreska życie? Trzymamy kciuki. Obiecałam babci, kreska e nagram pobyt w jej gucie, czyli z orkiestr i zapiewa dojrzale, mówi ba wokalistka niedawno na bamach magazynu Party.